Zawodowo sobie dorabiam takimi wykończeniami takich właśnie domków. A oprócz tego, że tak sobie tutaj dorabiam, renowuję, tańczę sobie w zespole Nieuchwytni. Zespół taneczny, tańczymy tańce erotyczne. Składamy się z czterech osób. Nie wzorowałem się na kim, nie oglądałem żadnych kaset z występów tych znanych grup tanecznych. Po prostu sam sobie układam choreografię, sam od siebie wszystko. Opłaca nam się to, gdyby się nie opłacało, to byśmy tego nie robili. Może to nie są takie wielkie pieniądze, ale jesteśmy w trakcie rozkręcania się grupy, mamy coraz więcej propozycji i z czasem będzie coraz lepiej. Przychodzą różne panie, różne wiekowo. Tak samo się bawią, może nawet y, starsze wiekowo panie się lepiej bawią. Są bardziej wyluzowane po całym tygodniu pracy, tego im właśnie trzeba. Nie czuję się lepszy, tylko bardziej dowartościowany, że tańczę i widzę, że to się podoba. Dlatego dbam o swoją sylwetkę, chodzę do solarium. Pełna akceptacja, rodzina to akceptuje, koledzy również. Dziewczyny nie mam. Ja gustuję w kobietach ciemnej karnacji, czarne włosy, ciemne oczy, ale to nie najważniejsze. Dla mnie ważne, żeby kobieta miała własne zdanie, coś od siebie. Przed występem staram się koncentrować na tym, co będę robił. Siadam sobie w spokojnym miejscu, obmyślam sobie, co będzie, co mam robić, gdzie podejść, w którym momencie. Wychodzę i robię. My się nie podniecamy, traktujemy to jako profesjonalizm. Także żadnych podniet, po prostu praca.